Oryginalny przedruk okupacyjny wykonany na banknocie z datą emisji 1934 rok. Zobaczmy sobie, jaka tutaj mamy, czy mamy jakiś wariant, jeśli chodzi o znak wodny. Mamy dwie kreski na dolnym marginesie. Banknot jak na przedruk bardzo ładnie zachowany, zdecydowanie ponadprzeciętny. Jest to egzemplarz świeży, nadal szeleszczący, papier naturalnie czysty, barwy druku bardzo dobrze zachowane. Zobaczmy sobie te wyssane kwadraciki. Jakby tutaj zawsze też podchodzę do tych przedruków, gdy na nie patrzę, to liczy się pierwsze wrażenie. To jest jeden z takich nielicznych przykładów, gdzie doświadczenie z monet przekłada się na banknoty. To tak samo jest jak w monetach, kiedy moneta już nie leży w dłoni, to czasami lepiej zrezygnować z zakupu. I tak samo jest z przedrukiem. Jeżeli patrzę się na przedruk i coś mi w nim już nie gra, to wtedy wiem, że może być to bardzo dobre fałszerstwo. Mamy takie na aukcji, które notabene zostało ogradowane przez PMG i te wyssane kwadraciki są generalnie poprawnie wyssane, ale jednak te rozlania farby są zbyt duże. Mi to jednak ten banknot, ten inny banknot naszej aukcji, to jest w tradingu PMG, po prostu nie leży. Nie jest jednak to taka klarowność, taka, jakby to powiedzieć, przejrzystość tego przedruku. On jest tutaj, tu wszystko gra, tak, to wszystko ładnie płynie, a tam jednak lekko się rozlewa, także opisaliśmy go jako bardzo dobre fałszerstwo, a tutaj mamy, proszę Państwa, 100% oryginał. Także co do tego nie mam najmniejszych zastrzeżeń, że jest to oryginalny przedruk okupacyjny i co najważniejsze, naprawdę w bardzo ładnym, zdecydowanie ponadprzeciętnym stanie zachowania, czysty, szeleszczący. Oczywiście jest kilka złamań, solidna trójka, ale naprawdę, jeżeli ktoś chciałby zabierać przedruki okupacyjne, a doskonale wiemy, że no, zbieranie ich w stanach bankowych to już dzisiaj może i powoli staje się wykonalne, ale kosztuje fortunę, to taki egzemplarz będzie na pewno cieszyć przyszłego nabywcę.